Przynajmniej nie jest do kupienia, jak to są trzy wersje bombowych barw.
Siema.
Mm. Mm. Czekaj, wejdę sobie do...
Czekaj.
Wyślij mi na Messengerze, będę oglądał, bo akurat ja sam nagrywam live'a
Kanam. Weź Siema, siema,
z chorym nikiem. Bo długich ników się nie dało. Ała, mój tyłek. Ała. Boli mnie tyłek.
Wiem, ja chcę później zmienić.
Pocisnę kogoś, boli mnie tyłek.
Ale ona będzie, a zmienię, będę na mnie przez tydzień, będę musiał nagrać filmik.
Mm, a tu nie ma lód, to już mogę sobie zrobić. D, D trzy, D, Derma, Derma z G T A, ja mam z Fortnite'a.
No, siema, siema,
Dzielimy się na dwie, na dwie dziedziny.
dzisiaj nagrywamy. Dzisiaj nagrywamy.
Ten, który kocha kasyna, a ten, który...
To się stało G T A, to się po widzicie, jak wiecie więcej rzeczy.
O nie! Nie chcę wylecieć. Chcę tędy lecieć.
Chodźmy pokazać, gdzie będzie
Jak ktoś poszukuje gracza do, do grania duo lub składów, jestem do...
Pokażę wam, gdzie będzie hotel wypoczynkowy w kasynie. On nie będzie w
W którym będzie ten parking podziemny, bo to musi być, a nie w kasynie. Bo kasyno to nie. W, ty, w tym ośrodku powinien być ten.
O, ale
Eee,
on będzie za pokażę gdzie wam.
e, a co jak będzie trzeba ośro...
Może będzie, a może nie. To jest ten, bo
A co jak będzie trzeba okupić? D R. A co jak będzie do wybrania opcja? Albo kupić ośrodek, albo kupić ośrodek wypoczynkowy, gdzie będziesz pracował dlatego w białym wąsie, czy kupić kasyno i robić yy, z tym cheat, z tym cheatem dobre deale.
A ja to pewnie postawił hotel.
Przecież nie kupić dwóch rzeczy. Rockstar nie da dwóch rzeczy na raz do kupienia.
No w sumie.
Za jedną cenę.
Pewnie będzie więcej.
Będzie strona do wybrania. Albo pracujesz dla y, bia Białusa w wąsie,
Ty, Polska, ty zobacz.
albo robisz legalny biznes, dobra, nielegalny, bo kradł, będziesz okradał kasyna.
Nie było Polska.
Ła.
Nie, jednak koło kasyna, bo teraz widzę daleko. A, dobra, bo to te góry były. A, to jednak będzie kanał tutaj.
Ja, ja miałem rację. Ja mam zawsze rację.
No, ale